Dobrze, dobrze. To jest ten moment i rozpoczęcie czegoś kompletnie nowego w twoim życiu. Otwórz oczy. Muszę cię zmartwić albo pocieszyć, że już tak nie wyglądasz. Stoi przed tobą jakaś kobieta. W zasadzie nie znam jej albo jej już nie pamiętam. Co ci ten widok przypomina?
Obraz w lustrze, który widziałam jeszcze parę miesięcy temu.
Myślę, że już nigdy tak nie będziesz wyglądać.
Mam taką nadzieję.
Załatwię to. Zamknij oczy. Otwórz oczy.
Boję się.
Otwieraj.
Nie, to nie jest.
W finale wydobyłam z Agnieszki kobiecość. Zaproponowałam czarną, długą suknię od Łukasza Jemioła z motywami skóry i szyfonu. Do tego czerwone szpilki, bardzo mocny akcent i duże kobaltowe kolczyki.